Wszystko, co robiłaś, robiłeś do tej pory z tym angielskim, co zaprowadziło cię do mniej więcej B jeden, czy nawet wyżej, przynajmniej teoretycznie, nie zaprowadzi cię do mówienia po angielsku, do takiej swobodnej rozmowy na każdy temat, z każdym, w każdej sytuacji. W ogóle teraz nie przesadzam. Bo rzeczy, które robiłaś, robiłeś do tej pory, dokładają ci nowych słówek, dokładają ci nowej wiedzy takiej odbiorczej, czyli pasywnej, kiedy coś słuchasz, kiedy coś czytasz, to jest ci coraz łatwiej i mega cię to cieszy, ale niestety jest też ten kontrast, ten, ten dysonans w postaci tego, co umiesz powiedzieć. Jest to o wiele, o wiele mniej niż to, co potrafisz odebrać, zrozumieć, usłyszeć i przeczytać. I niestety, ale słuchanie na bardziej zaawansowanym poziomie nie zaprowadzi cię dalej. Jakby zaprowadzi cię wyżej, ale nie zaprowadzi cię dalej. Nie umożliwi ci rozmowy.